Ja chodziłem na pielgrzymki z Warszawą, później też z Przysuchą, to były lata dziewięćdziesiąte. Szedłem też z pielgrzymką z Tomaszowa Mazowieckiego. I uważam, że te moje, to moje wędrowanie wraz z innymi do Częstochowy było takim czasem, który człowiek bardzo też głęboko przeżywał, mimo że wkładał wysiłek fizyczny, mimo że czasami musiał ponieść takie czy inne ofiary, to po prostu ta, to wędrowanie, to budowanie wspólnoty, ta wspólna modlitwa bardzo dużo pomagała mi, ale jednocześnie myślę, że bardzo dużo też pomagała tym, którzy ze mną szli. Ja przyszedłem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli było wtedy jeszcze normalnie. Przyszedłem tutaj pierwszego lipca, natomiast wiemy, że w sierpniu wyszła pielgrzymka piesza i w sierpniu też była organizowana pielgrzymka rowerowa. Wiemy, że w tym roku też już po raz dwudziesty ona wyszła i ona też wyjechała. Jest to tak zwany jubileusz porcelanowy. Dwudziestka to porcelana. I teraz zaskoczyło mnie tutaj po przyjściu do parafii, że jest właśnie organizowana też pielgrzymka rowerowa, szczególnie dla tych osób, które powiedzmy sobie albo nie mają czasu, by poświęcić dobry tydzień na tą wędrówkę pieszą, i ci, którzy po prostu lubią jeździć na rowerach. Uważam, i tutaj szczególnie też dziękuję tym, którzy podejmują ten trud organizacji, księdzu Norbertowi, panu Andrzejowi Jarzyńskiemu, że te rekolekcje w drodze są proponowane. Myślę, że tutaj w ciągu tego czasu, tych dwudziestu lat, wiele się wydarzyło, wiele tysięcy osób wędrowało, ale pozwólcie, że ja dzisiaj podziękuję, bo gdy byłem na spotkaniu takim organizacyjnym z panem Andrzejem, to on powiedział, że z tych pątników, którzy wędrowali przez te dwadzieścia lat, już jedenastu nie żyje. Wśród nich także i ksiądz Witek Witasek, mój kursowy kolega. I ciągle jakby o nich się pamięta, czyli pielgrzymka jest to taka łączność nas tutaj wędrujących, nas pielgrzymujących z tymi, których już wśród nas nie ma. Taka łączność po prostu modlitewna. I myślę, że oni tam o nas też pamiętają i dlatego nam w tej drodze do Częstochowy jest o wiele, wiele łatwiej. Bardzo się cieszę, że w tym roku ponad sto osiemdziesiąt osób poszło i doszło pieszo i bardzo się też cieszę, że ponad osiemdziesiąt osób wsiadło na rowery i też dotarło do Częstochowy. Tym bardziej, że Proboszcz patrzy troszeczkę inaczej, całościowo. Wiem, że taka pielgrzymka zmienia nie tylko tych, którzy idą, ale przez nich zmienia także rodziny. Wiemy, ile jest dzisiaj też zagrożeń, szczególnie dla rodzin, ile jest zagrożeń dla człowieka młodego, ile jest niebezpieczeństw. I taka pielgrzymka, czy to piesza, czy rowerowa, co powoduje, że te osoby się umacniają duchowo. Ale umacniają siebie duchowo, jednocześnie umacniają tych, którzy są w rodzinach, którzy są we wspólnotach. I po prostu w moim sercu jest niesamowita radość z tego, że takie grupy wyszły i po prostu wyjechały. My dzisiaj potrzebujemy osób, które mają tak zwane twarde charaktery. I wiemy, że wyjść i przejść ponad sto siedemdziesiąt kilometrów, czy przejechać taki sam odcinek, wymaga od człowieka niesamowicie dużo ofiary, dużo samozaparcia, ale jednocześnie też dostosowania się do innych. Każda grupa czy każda pielgrzymka to budowanie też wspólnoty, odpowiedzialność za siebie. I dzisiaj też bardzo potrzeba takich osób, które będą wrażliwe na innych, bo ktoś nie domaga, bo ktoś jest, czuje się słabszym i po prostu wtedy jako do brata czy do siostry podchodzimy czy podjeżdżamy i na miarę naszych możliwości próbujemy, próbujemy pomóc. Dlatego słowami moje zachęty po prostu by były takie słowa, żeby spróbować, spróbować poznać siebie, bo w czasie pielgrzymki poznajemy swoje dodatnie, ale także i ujemne cechy charakteru. Po prostu musimy też może czasami pomóc, pozwolić sobie pomóc, pozwolić się wesprzeć. Ja nie mówię tutaj o tym wsparciu czy pomocy tylko duchowej przez modlitwę, ale po prostu o tym wsparciu i pomocy czysto fizycznej, czysto cielesnej. Dobrze, że są pewne służby, które nam w tych niedomaganiach, w tych trudnościach też pomagają i tutaj myślę, że też w nas się rodzi taka pewna wdzięczność wobec każdego człowieka, który idzie obok nas, a szczególnie tych, którzy są w takich czy innych służbach. Jeżeli chodzi o pielgrzymowanie, to na pewno trzeba by sięgnąć nawet do Starego Testamentu. Przecież pielgrzymował też Pan Jezus, szedł do świątyni jerozolimskiej. Później, jak już powstał Kościół, też było pielgrzymowanie do tych miejsc bardzo znacznych dla ludzi wierzących. Myślę, że my jako naród polski jesteśmy takim narodem maryjnym. Czyli każdy z nas jako dziecko, jako syn czy córka Maryi bardzo pragnie też wędrować do Matki. Tym bardziej, że warto tutaj powiedzieć, że wszystkie osoby, które idą pieszo, czy wszystkie osoby, które jadą rowerem, czy jeszcze nawet w inny sposób pielgrzymują, w swoich intencjach niosą bardzo konkretne intencje, które chcą tam przedstawić, a te intencje są jakby tutaj jeszcze podparte tym wysiłkiem po prostu codziennego wędrowania przez kilka dni, czy też jechania na rowerze przez te parę dni. Gdy przyszedłem tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku i odprawiałem mszę świętą, która była rozpoczęciem pielgrzymki rowerowej, to niektórzy pielgrzymi podeszli po mszy świętej i zadali mi pytanie, a kiedy ksiądz z nami pojedzie?
Wtedy odpowiedziałem tak twierdząco, że pojadę, tylko że nie wiem jeszcze kiedy, na pewno muszę do tej decyzji dojrzeć. Dwa lata temu powtórzono to pytanie, rok temu też. Wiemy, że były to czasy troszeczkę inne, bo czasy pandemii. I gdy rozmawiałem z panem Andrzejem, właśnie organizatorem pielgrzymki rowerowej, wtedy on podpowiedział, że no dwudziesta pielgrzymka, może by było dobrze, gdyby ksiądz proboszcz po prostu z nami pojechał, tym bardziej, że będzie to też takie duchowe wsparcie. I dlatego ta decyzja, że po prostu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wybieram się na pielgrzymkę rowerową.